Nauczanie domowe. dwudziestego siódmego lutego. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział piąty, wersety od czterdziestego trzeciego do czterdziestego ósmego. Jezus powiedział do swoich uczniów: Słyszeliście, że powiedziano, będziesz miłował swego bliźniego, a nieprzyjaciela swego będziesz nienawidził. A ja wam powiadam, miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują, abyście się stali synami Ojca waszego, który jest w niebie. Ponieważ On sprawia, że słońce Jego wschodzi nad złymi i nad dobrymi. I On zsyła deszcz na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Jeśli bowiem miłujecie tych, którzy was miłują, cóż za nagrodę mieć będziecie? Czyż i celnicy tego nie czynią? I jeśli pozdrawiacie tylko swych braci, cóż szczególnego czynicie? Czyż i poganie tego nie czynią? Bądźcie więc wy doskonali, jak doskonały jest Ojciec wasz niebieski. Jezus wzywa swoich uczniów do nadzwyczajności. Nie ma wątpliwości co do tego, że tak trzeba nazwać miłość do nieprzyjaciół czy modlitwę za prześladowców. Chodzi o to, że my mamy być życzliwi dla tych, którzy są wrogo do nas nastawieni. Jakże to trudne. Mamy modlić się nawet za swoich oprawców. Jak to przekracza naturalność, to co jest takim wymogiem, chciałoby się powiedzieć, elementarnej sprawiedliwości. A Jezus jednak właśnie tam posyła swoich uczniów w tę przestrzeń, która jest trudnym przełamaniem tego, co światowe i naturalne. Co więcej, ma to być znak rozpoznawczy synów Ojca. Mowa tu więc też, że to znak rozpoznawczy Jezusa. On jest pierwszym synem Ojca. On pierwszy miłował tych, którzy byli Jego wrogami, przyszedł do grzeszników i umarł, gdyśmy nie zasługiwali na to, by za nas umrzeć. To On modlił się za prześladowców, za oprawców. On prosił Ojca, by im przebaczył, bo do końca nie wiedzą, co czynią. A znak rozpoznawczy synów Ojca, uczniów Jezusa. W tym kontekście widzimy, że ludzie prawa, ci, którzy pozostają na tym, co naturalne, zachowują siebie. Natomiast ludzie łaski, ludzie Ojca Niebieskiego zachowują wszechświat. Ci pierwsi myślą o sobie.
Ci drudzy myślą o innych. I w związku z tym też inne jest pojęcie wspólnoty. W pierwszym przypadku, kiedy zachowujemy tylko to, co naturalne, troszeczkę ta wspólnota jest jak twierdza, która ciągle musi się bronić. Natomiast w momencie, kiedy mówimy o dzieciach Boga, jest to bardziej obóz wędrowny, który przemierza szlak tego świata, dając świadectwo i niosąc tę nowość, która wynika właśnie z tego, kim jesteśmy. To, co naturalne, to przynależy do dzieci tego świata. To, co łaskawe, przynależy do dzieci Ojca Niebieskiego. Zatem Jezus pokazuje, że On też przyszedł po to, żeby przełamać tylko to, co naturalne. On pierwszy, Syn Ojca, stanął tutaj na ziemi, aby dać to świadectwo, że łaskawość jest większa od naturalności. Uczniowie Jezusa wnoszą w świat nową jakość. Nie wynika ta nowość z nich, ale wypływa z Ojca. W ten sposób, idąc za Jezusem, korzystając właśnie z tego daru wyjątkowości bycia uczniem Jezusa, przekraczamy to, co tylko naturalne, to, co tylko rodzinne, sąsiedzkie, narodowe. My stajemy się tymi, którzy jako uczniowie wnoszą w świat nowe rozwiązania, nową perspektywę, nowe myślenie i nową życzliwość, nowe spojrzenie na człowieka. Prośmy, byśmy naprawdę byli dziećmi Ojca. Byśmy nie szukali tylko tego, co ludzkie, tylko tego, co światowe. Byśmy nie siedzieli zamknięci, broniąc się przed tym, co być może nas spotka ze strony tego świata. To my mamy być tymi, którzy idą, którzy wychodzą, którzy niosą nowe światło, nowy pomysł i nową rzeczywistość w struktury, w grupy, w serce tego świata. Niech Ci w tym błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.